Siemaneczko, z tej strony Valora. Dzisiaj jesteśmy swoim wujkiem, tak, dokładnie swoim.
Siemano, tu tutaj wasz wujek, <laughs> Byko.
A trzeba się ustawić tam przed rakietę. Ej, nie! Co się stało? Wypieprzył mnie w kosmos! Siemaneczko, z tej strony Valor, a dzisiaj będziemy grać z twoim wujkiem. Tak, dokładnie swoim.
Siemano, <laughs> tutaj wasz wujek. <laughs> Ale beka. Oh my god.
<laughs>
Lecimy. Lecimy sobie ogólnie tym całym.
Tak, jak widzicie, tu jest remake. To jest totalnie odnowione. To jest takie piękne wszystko.
No way! To jest niemożliwe.
O kurde. Dopadł nas wulkan.
Eruption.
Rakieta leci.
Na przykład rakieta poleciała.
O nie, jednak nie leci.
Rakieta.
Jednak, o, się wszystko rozwaliło. Patrzcie, winda działa. Działa winda i można im jechać. No to jest coś niesłychanego. Ale chyba winda nie działa?
Aj, nie, bo ja sobie zamówiłem ją do góry.
A ja zamówiłem pod dom, do paczkomatu.
No to fajnie.
<laughs> Siema.
<laughs> No siema. Aha, bo to są skały z wulkanu, ja na to skaczę. Leci.
No. O!
Lecę za samą górę.
Spaliłem się.
No nie, nie mogę, jak mógł się spalić.
O, można, do, można dołączyć jako dół.
Widzowie, jak to jest możliwe?
Fajne. Niestety padłem.
No, spoko. Lecimy na siedzibę główna Roblox.
O, dobra. Jest wieżowiec. I patrzcie. Jest tu winda i mogę pewnie do niej wsiąść. U. I mogę pewnie pojechać do góry. Na które piętro? Na siódme.
Na, na dziesiąte. Czemu to jestem debil? No nie, pomocy, pomóż mi.
<laughs> Czemu mam ci pomagać? Ty na niego wchodzisz. Ej, to są chyba syreny na tornado.
Dobra, ja lecę. Lecę jeszcze.
Chyba nas wywieje. <laughs> I tam wchodzisz na słup.
No bo ja uciekam przed tornadem, co nie? Ponad chmury, to chyba tak działa.
No w sumie. Ej. A, wchodzę do ciebie.
Chodź, chodź. Zrobię ci miejsce trochę.
A jest nas sześciu na serwerze w ogóle. O!
Wystarczy. Dobra, nie rób tak, nie rób tak.
Ja chcę tylko... O.
Nie mogę.
O ty.
Dobra, zobaczymy, co się teraz stanie. Tornado zabiera cały budynek.
Aha!
<laughs> Ja se stoję normalnie.
<laughs>
Spycham frajera.
Kurde, ej, ale czemu ten budynek tak stoi?
No bo ma twardy szkielet. O, ho, ho, ho! No i nie żyje.
O kurde, się rozpieprzyłeś na kawałki. My gdzie my jesteśmy?
Nie!
My jesteśmy w, na Słotwinach.
O nie! To ty licz, ty licz.
Nie, mi to przypomina inną miejscowość.
To był prank, prank, prankeczek.
Ej, burza piaskowa. Co jest? Przecież jesteśmy w zimie.
Sandstorm.
To jest zima.
O, co jest? Czy to jest pył z Sahary? Nie, to jest niemożliwe. Oh my god. O, rozpieprzyło Hawiro.
Ej, ej, ej. Rozpieprzyło wszystko.
O! Co tu się stało?
<laughs> Kurde, drzewa wywiewało. O kurde. Teraz powinna lecieć ta muzyka. Ona nazywa się Sandstorm i ona mniej więcej tak brzmiała jak ten wiatr, co wieje.
A brzmi ona dokładnie tak.
Tu można wybierać mapy. Patrzcie, ja wybieram Amusement Park, ponieważ jest fajny. Nie, zaczęło padać.
Leję kwaśnym dyscem. To chyba wod woda spod kiszonych ogórków.
No, to jak w Energylandii też tak padało.
No. A na koniec wszyscy ruchali się w dupę.
<laughs> Czemu się śmiejesz? Cały park, cały park zniszczyło.
Boże, jak ja uwielbiam diabelskie młyny. To jest tak diabelsko zajebiście, naprawdę.
Ej, bo czarny siedzi naprzeciwko białego.
Zaraz się pobiją.
<laughs>
Chodź tu! Dobra, ja się już uspokoiłem. Ej! Dostałem!
Przetrwałem kwaśny deszcz. Nie był nawet taki kwaśny, nawet bym powiedział, że taki trochę słodki jest.
No, słodko kwaśny trochę taki.
Słodko kwaśny. Gdzie my jesteśmy? Jesteśmy w porcie Gdańsk. Tam przewożono towary.
O nie, to stocznia! To stocznia jest!
Stocznia Gdańska, o.
Stocznia... Zaraz Polak będzie, Polak będzie skazywał na śmierć. Papież Polak będzie skazywał na śmierć niewinnych stoczniowców.
<laughs> No mówisz. Nie, ziemia się trzęsie.
No. Jestem duchem.
Tak, to cię nie widzę. A poza tym duchy nie istnieją.
Jestem duchem. Duchy istnieją. D J Palasite.
Nie, nie, nie widzę cię.
Ja widziałem, bo D J Palasite tak mówi.
Ej, jak wejdę na statek, to nie będzie się trząsł, bo jest na wodzie. A to jest trzęsienie ziemi, nie wody.
No i spoko.
Jak widzicie, gra prezentuje ładną grafikę. Dobra, to...
<laughs> Dobra, koniec.
<laughs> Dobra, koniec. Po, po tym porcie nic nie zostało. Koniec stoczni. Koniec Gdańska. O, jesteśmy na kempingu.
Dobra.
Gdzie jest kemping?
Park przyczep. O, camping to taka chyba gra Roblox.
No, bez kitu. U, widzowie, pamiętacie kemping na Roblox?
Oh my god, ale to było dawno.
Wszedłem na drzewo. O, złamałem nogę.
O, ja nie mogę.
W tym czerwonym domku akurat mieszkam.
Nie, nie rozumiem tej gry.
Ładnie tu i...
Nie rozumiem tej gry ani trochę.
Co się stało?
Ona jest niezbalansowana. Znowu chciałem skoczyć na dach i mnie wypieprzyło i umarłem.
Tam się na maszt radiowy w Gliwicach się spinają.
Nieźle. Kemping w Gliwicach.
A, a wiecie co robili w Gliwicach? Strzelali do Niemców.
I Niemcy do Polaków. Essa.
O, jesteśmy na C P N-ie.
Gdzie są ceny paliwa? O kurde, dzisiaj, dzisiaj za darmo, to biorę.
Ej, ej, patrz, ja tym jadę! Patrz, ja jadę autem. Ale dobra gra.
To ja też sobie pojadę autkiem.
Dobra, to ja ten, ja jadę...
Debilu, jak jeździsz?
Padaj.
Dobra, uwaga, teraz...
No, no jedź, wyjedź sobie. Wyjedź sobie.
Czekaj, teraz będę robił to. Będę robił wizualizację, co on zrobił, gdy miał prawo jazdy.
<laughs> Nie wyjeżdżaj do wody.
Nie, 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 nie. Patrz teraz. Tak, rozpędzam się, sto na godzinę.
<laughs> O, patrz, patrz.
Al, albo jeszcze tak.
A, kurde, zablokowałem się.
Nie, nie.
O.
Gość ma debila w głowie. O, ta, tak bym jeszcze zrobił. Siu, stację benzynową i wszystko w dół.
To ja tylko bym wjechał do wody. <laughs> A!
<laughs> Hej, z siedzeniem wypadłem.
<laughs> Wyskoczyli z auta i ten, i cię auto rozjechało.
Ej, umarłem na, <laughs> umarłem na tej. Umarłem na, na, na plaży.
Umarł z zimna. No.
Złamałem sobie lewe jądro.
No i co?
No i nic, dumny z tego jestem.
A ja... A mi... <laughs> A, a mi się... Mi się wykluł ptak.
Kto najdłużej przeżyje stan wojenny, wygrywa tysiąc złotych.
Stan wojenny, test wytrzymałościowy czołgów. Jestem mister Beast.
Co? Ej, co, co to jest za katastrofa?
Nie powiem, będzie niespodzianka.
Aha, pali się. Dobra, widzę.
A. Żeby ci się tam nie wypaliło.
No właśnie, się zastanawiam, czy to się już pali, czy jeszcze...
A czy ty aby na pewno przetrzykasz B H P? Tak chodząc po tym... Po tym...
Tak.
Po tym czymś?
Tak, bo ja mam kask. Tylko że nie widać, bo on jest przeźroczysty.
<laughs> Statku chyba nie spali, bo jest na wodzie.
Umarłem prawie. Ale on ma chyba... No, on się łączy z tym chyba. Nie wiem, czy on się...
No kurde, statek się pali. Metal się pali. A ja muszę uciekać, bo ja spłonę żywcem.
Metal się grzeje. Yo, yo, yo! Siemano!
Ja idę się kąpać.
No to się ma. O, no i prawie. E, siema, tutaj leżę. A dobra, już wstałem.
Gdzie? A.
Leżałem na plaży se, bo mnie kamień dupnął. Daj kamienia.
Ej, bo tu wszystko zalało.
No, bo kurde.
Jak samoloty wystartują? Miałem lecieć do domu.
Nawet się coś nie da.
To nieźle. Mogę cię popchnąć?
Dobra, wszystko się udało, pięknie. Lecimy dalej, jakiegoś kurde tego.
O, a to jest... To jest jakieś, nie wiem, to jest Bahamy jakieś. Ładnie to wygląda. Jest i winda, jest i winda.
Ej, zna znajdziesz mnie? Jestem czarny, to powinieneś mnie znaleźć.
Dobra.
Zimno, zimno, zimno. Widzę cię zimno. O, cieplej, cieplej, cieplej. Cieplej, cieplej.
Są twoje rodzime tereny, widzę.
Zimno, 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 zimno. Zimno, zimno.
To ty pewnie czarna małpa na drzewo się schowała.
Oj, cieplej, cieplej, cieplej. Chyba gorąco, gorąco. No i grzeje tak, to nie wiem.
<laughs> Czarna małpa się na drzewo schowała.
<laughs>
To za małpa. A wiesz, że drzewo jest łatwopalne?
Co? No wiem.
Albo, ci-, albo tak średnio palne może.
Niech się pali. Aha. No to tak może być średnio. Bo to zależy, czy jest mokre, czy nie.
Łatwopalny jest... No to załóżmy, że jest mm, w super pozycji.
Dobra. Powiem tak. Idę stąd.
A!
Nie, czemu umarłeś?
Bo chciałem wejść na drzewo, a nie umiem.
Dobra, idę do stoczni tańskiej.
A jestem duchem.
Ej, widzę cię.
Tak?
No?
Dobra, a co teraz robię?
Tańczysz.
Hm. Dobra, a teraz?
<laughs> Ragdola zrobiłeś.
Jesteśmy w banku Millennium. On co kilka miesięcy czyści konta, nie wiem czy wiecie.
Lecimy do Banku Millennium. Okradniemy sobie kogoś ogólnie. Tutaj. Dzień dobry.
Dzień dobry. Co robisz, panie Murzynku?
Ja... <laughs>
<laughs>
Ja, ja jestem tylko brudną, zawszoną małpą, proszę odejść. Ja tylko okradnę ludzi.
O, małpo info- informatyku, co robisz?
Programuję.
<laughs>
Pro, programuję ten aplikację do, do zabierania pieniędzy z kont.
O, e, ja bym chciał się doradzić, bo chcę płacić.
Tak? O, dobra, może nie tutaj. Chodź, chodźmy na wyższe piętro.
O, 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 dobra. O, winda, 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 nie ma windy.
<laughs> Nie.
Zamknęły się drzwi. <laughs> Tak oto umarliśmy śmiercią męczeńską.
Zostaliśmy utopieni przez nasze własne ambicje.
E, dobra, no to co? Tyle z tego odcinka. Pamiętajcie, wakacje, żeby pływać bezpiecznie, zawsze w kapoku i bawić się dobrze. Dobra, to cześć, cześć, elo, elo. Idziemy się bawić, idziemy się bawić, elo, elo.
Siemano! Widzowie, pamiętajcie, bądźcie Sigma, bądźcie dobrymi ludźmi, nie zażywajcie narkotyków.
<laughs> Dobra, wracam tak.
Sie- Siema.